Polska gra. Ta, ta gra przynajmniej ma ścieżkę dźwiękową, nie to co tamto. Mam zero pieniądze. Witaj w szybkim samouczku skoków narciarskich, tryb realistyczny, zjazd. Gdy będziesz gotów, wciśnij przycisk lewy. Z progu wychodzimy, wciskając jednocześnie przyciski lewy i prawy. No, D S J. Nice. Dostałem achievement za to. Się wypierdoliłem na ryj. Brawo! Ukończyłeś samouczek. Gra ma multiplayer. Nie ma graczy. <laughs> Jestem jedyną osobą, która ma tą grę. Młody Andrzej Sturk od dziecka marzył o zostaniu profesjonalnym skoczkiem narciarskim. Niestety miasto, w którym się wychowywał, nie posiadało skoczni treningowych. Nie przeszkadzało to jednak Andrzejkowi, który wraz ze, ze znajomymi zbudował z desek, opon i czego tylko można było znaleźć pod ręką własną skocznię. Czas sprawdzić, czy Andrzej nadaje się na skoczka. O, rodzice, pa patrzcie, jaki jestem nieudany. Whee! Kurwa, dość dorosły jestem. Serio? Zrobiliśmy tutaj turnament <laughs> do tej skoczni. What the fuck? Nowy rekord skoczni! Whee! Wygrałem. Kilka lat po tym, jak Andrzej oddał swój pierwszy skok w slumsach, <laughs> udało mu się po raz pierwszy zakwalifikować do letniego konkursu w skokach, który odbywał się w Polsce. Jego pierwszym celem było ukończenie zawodów przynajmniej na trzydziestym miejscu. Jesus, ta gra ma kampanię <laughs> fabularną. Ach. Ładny jump.
Zabrakło budżetu na okrzyki i oklaski publiczności. Nowy rekord skoczni! Fantastycznie! Andrzej stawał się coraz lepszy. Po zdobyciu dobrego miejsca w poprzednich zawodach Andrzej i paru innych polskich skoczków wyruszyło do Austrii, gdzie odbywały się inne letnie zawody. Tym razem Andrzej postawił poprzeczkę nieco wyżej. Chciał ukończyć zawody przynajmniej na dwudziestym miejscu. Takie dźwięki są na Free Sound za darmo. By the way. Ugh. Nie ma tak jak skakać przy krówce. Kurde, nasz Andrzejek daje radę. Wydaje mi się, że niektórych nawet nie musisz kredytów dawać, bo są public domain. Rozpoczął się nowy sezon w skokach narciarskich. Andrzej Sturk jest już oficjalnie zawodnikiem narodowej kadry narciarskiej. Easy. Czas na przejście kwalifikacji, a potem konkursu głównego. Trener chce, by Andrzej ukończył zawody nie dalej niż na, na dziesiątym miejscu. Inaczej nie pozostanie w kadrze na długo. Yo, deszcz! Ta gra jak nic jest na jakimś Game Maker Studio. Jest kap sześćdziesiąt klatek. Okej. Odblokowałem nowy efekt dźwiękowy. O nie, Richard mnie prześcignął. A czemu mój an- polski Andrzej jest Norwegiem? Czemu mamy Norwega w polskiej reprezentacji? O nie, tu się nie da telemarkiem. Jeszcze raz. Leć, leć. Ah. Odblokowałem nowy efekt dźwiękowy. W końcu się znalazły oklaski. Maciej Koty. <laughs> Niemiec. Władysław Bojaricew. Polska. No pięknie.
E. Co to było? Fuck, czternasty. A dobra, to będzie druga seria. Może uda mi się wykaraskać. Ach, nic z tego. Ale wysokie noty, proszę państwa. dziewiętnaście osiemnaście. Trzecie miejsce. Prześcignął mnie tylko Czech Janne Ahonen i Polak Jewgień Klimowi. Andrzej szybko stał się czołowym skoczkiem kadry. Nawet sam trener woła go kryształowym <laughs> chłopcem. Czas dalej szlifować formę, bo Mistrzostwa Świata w skokach narciarskich już wkrótce. Ukończ przynajmniej na dziesiątym miejscu. Dobrze, tak zrobię. Będzie pan zadowolony, panie trenerzu. Skaczemy na legendarnej skoczni Finlandia K sześćdziesiąt. I wylądował. Prawie przy punkcie K. Polak mnie opluł, tylko trzynaście. Piotr Żyłka z Niemiec mnie prześcignął. Kurde, ta gra jest dość edukacyjna. <laughs> Podoba mi się. Nie wiedziałem, że nasza polska kadra to <laughs> składa się z samych Niemców. A Erik, Erik nie wie, z jakiego jest kraju. <laughs> Erik jest kurwa ze wszechświata. I Polak wygrał, Michał Maksimoczkow. Dobry randomizer. Ah. Nowy rekord skoczni. Jak mogło być sześćdziesiąt dwa i pół metra, jak stanąłem na linii punktu K? Kolejna runda Pucharu Świata. Tym razem wielu zawodników pochorowało się. Ten weekend powinien być dość przyjemny i łatwy dla Andrzeja, który jest w pełni sił. Ukończ na miejscu dziesiątym lub wyżej. Uuu, ale poleciałem na Szwecji. Szwecja jest dla naszego polskiego Norwega, widzę tutaj królową skoczni. Księżniczką tego okrętu, jaki nazywa się Polska.
Uuu, co Andrzejek zrobił? Andrzejek! sto dwadzieścia pięć metrów. Goni go, goni go dwóch Tajwan, China. Chińczyków. Uproszczonych, tradycyjnych. O, ale druga seria już niestety nie po naszej myśli. Andrzejek niestety niezbyt zadowolony, prawie nikt na mnie klaszcze. W ogóle chciałbym pochwalić twórcę. Pixel art to jest ciężki to w sumie nawet temat do zgryzienia. Ja mam z tym problemy ogromne. I jaki jest kurwa problem wziąć ten sam sprite i tylko zmieniać hue, żeby wyglądało, że każdy jest inny? Nie. Nie, nie. My musimy sklonować, musimy skopiować każdego żółtego chłopoczka z czerwoną czapeczką, żeby każdy chłopoczek był z czerwoną czapeczką. Nie, nie ma opcji, żebyśmy go przerobili, żeby było inaczej. Nu, nu. Nie ma tak. Pozostały już tylko jedne zawody, a już wkrótce rozpoczną się Mistrzostwa Świata. Andrzej jest bardzo podekscytowany możliwością wzięcia udziału w nadchodzących mistrzostwach. Czy uda mu się utrzymać odpowiednią formę? Ukończ przynajmniej na dziesiątym miejscu. Wow! Ale lecimy na Słowenii! Cóż za lądowanie! Pionowe! Lądujemy pionowo, grawitacyjnie. Ziemia nas przyciąga. Kwalifikacje widzę dobrze ukończone. Ciekawe, co to za dziwny dźwięk w tle. A jak na skocznie K dwieście czterdzieści pięć, to tak trochę szybko się roz-, rozpędzamy. Jakby ten podjazd powinien być tak dwa razy dłuższy. W ogóle Twitch padł. <laughs> Nawet się trochę od śniegu odbiłeś. Nadszedł czas mistrzostw. Andrzej jest gotów jak nigdy dotąd. Cel: ukończyć w pierwszej trójce i zdobyć medal. Pełne skupienie. Bułka z bananem na śniadanie. Papryka konserwowa na wczorajszą kolację. Nic nie powstrzyma Andrzeja przed zdobyciem medalu. Uwaga, dla tej konkurencji tryb skoków jest ustawiony na realistyczny. Co to znaczy, że jest realistyczny? Ale wyboista ta skocznia. Ah!
Niesamowite. Kurde, trzecie miejsce. Ciężko, ciężko. Wait, what? Mogę w locie naciskać lewy, prawy i będę kilkukrotnie próbował lądować? Wydawało mi się, że jak nacisnąłem drugi raz, to drugi raz się animacja uruchomiła. Ah. Przykro mi, ale chyba nie będzie trzeciego miejsca. <laughs> Robić dasze. Fuck, czterdziesty siódmy. No ta skocznia mi nie leży. Ta skocznia mi bardzo nie leży, albo mi nie leży styl realistyczny. O, nawet nie zakwalifikowałem się. O, już lepiej, już lepiej. Jest potencja. Jest, jest potencja, nawet dwie dychy od Niemca dostaliśmy. Ładne kwalifikacje tutaj rozegrane. Uuu, co to było? Ale mnie ścięło. Ktoś jakiś magnes chyba umiejscowił pod, pod skocznią. Ostatnia lokata. Ale mimo tego bierzemy udział w drugiej serii, ponieważ fuck this game. To jest styl realistyczny, sukwo. Oceny zero. Dostałem od Japończyka zero. Are you kidding me? W ogóle oni nie powinni dostać bana za to, że wykorzystują nie, nie, nie bez pozwolenia logo Igrzysk Olimpijskich? Czy to jest public domain? Chyba że zrobił taki trik, że podmienił kolory, żeby się nikt nie przypierdolił. E. E. Kurde, trudne. Czemu tak nagle dają te styl realistyczny? Oceny siedem dziewięć! Przynajmniej się zakwalifikowałem.
Ah. No, to było w miarę, w miarę, w miarę. Maciej Koty mnie tylko wyprzedził. Lepsze noty miał za styl. Uuu, będzie wysoki skok. Uuu. Uuu. Trzeba się tutaj wcześniej wybijać. Tam co było później, a tutaj trzeba się wcześniej wybijać. Jest wygrana. Po zdobyciu swojego wymarzonego medalu Mistrzostw Świata Andrzej może skupić się na wygraniu Pucharu Świata. W ten weekend zawody odbywają się na obiekcie, którego Andrzej jeszcze nie widział, a sama skocznia została dodana do kalendarza w tym roku. Dodatkowo zawody odbywają się tutaj w nocy, co może być dodatkowym utrudnieniem. Ukończ na piątym lub wyższym miejscu. Styl klasyczny nagle niskonizowany. TikTok. Poggers. TikTok Poggers. O, nawet się nie zakwalifikowałem. Jest trochę mi smutno, że wydają grę na P C i Switcha i ta gra jest chujowsza niż kurwa skoki na mobilkę. W sensie, what the fuck. To to wygląda tak, jakby to była gra, w której, której twórcy nawet nie grają. Często ja mam takie wrażenie, że jak ludzie tworzą gry, to oni w tej gry nie grają. Tylko wypuszczają na rynek, bo deadline. Tak, ta gra też jest na Switcha. O, drugie. Grafika jest okej. Pixel, właśnie to, mi się, to mnie przyciągnęło do tego, bo mówię, o kurde, D S J w pixel arcie to może być spoko. Nikt nic nie robi z D S J-kami, aby się przydało coś nowego na nowy sezon. Jakby się poskakało coś, jakby było fajne multi, a tu się okazuje, że nie ma nic na komputer. Cienizna. Jest coraz trudniej.
Jakby po pierwsze sterowanie jest nieprzyjemne, szanuję podejście, że mamy sterowanie z D S J, ale poruszanie się tym chłopkiem jest strasznie nieprzyjemne. To po pierwsze. Po drugie, skocznie są adekwatne długościowo do obiektu. Po drugie, mam wrażenie, że za każdym razem kurwa ląduje na płasko. Jakby mnie pionowo ściągało. Skocznia. Nie ma, nie ma, po trzecie nie ma dynamizmu. W D S J jest dynamizm niesamowity, jak skaczesz. Czuć adrenalinę, a tutaj nie czuć nic. Tu czuć, kurwa, pustkę, rozczarowanie i że ktoś cię rucha. Ach. I. No, Andrzej sobie nie radzi na nowej skoczni. Never mind. Bo mało co bym ją przeskoczył. Ach. Też ładny skok. Trochę spóźnione, spóźnione wybicie, ale not bad. I myślę, że tym oto skokiem zakończę moją przygodę z Andrzejkiem.